Siema ludzie. Siema ludzie. Siema ludzie. Pamiętaliście wszyscy ci, co na mnie gwizdaliście po Fame M M A, co mnie wygwizdaliście, tak? Co później rzuciliście na mnie hejt zbiorowy. Wszyscy w internecie mówili, że umarłem. Umarłem dwa lata temu. Dwa lata temu, kiedy rozpocząłem swoją grę, żeby sprawdzić, jakich mam przyjaciół, jakich mam ludzi wkoło siebie. Miałem wszystko. Miałem grupę Bad Boys, miałem w chuj pieniędzy. Miałem wszystko. Wszystko miałem. Ale kiedyś straciłem miłość swojego życia, wiecie? I żyłem, jakbym już nie żył, można powiedzieć. Bawiłem się życiem. Wiecie, ja ludziom pieniędzy rozdałem przez dwa lata? Ile pomagałem ludziom, jak mnie skatowali, jak mnie w Egipcie wcześniej, kurwa, potraktowano. Nikt mi, kurwa, nie pomagał. Wszyscy moi przyjaciele, masz depresję, masz depresję. I w pewnym momencie była taka sytuacja, <clears throat> że ja stwierdziłem, że nie chce mi się tutaj być, wiecie? No, ta depresja naprawdę mnie dopadła, bo zobaczyłem przyjaciół swoich, którzy zostawili mnie jak śmiecia. Ludzi, którzy mnie wyzywali, moi fani, którzy mnie wyzywali. Zacząłem palić papierosy. Rzucam papierosy. Nie będzie papierosów. Wracam do treningu, wracam do wszystkiego. Bo powiem wam, stał się cud. Jakiś kurwa cud się stał. Gdy zostawiłem wszystko. Kasę, fame się odwrócił ode mnie, ludzie, przyjaciele, nawet tancerze moi z Bad Boys. <clears throat> Znalazła mnie moja miłość, rozumiecie to? Coś powie, ale jak? To są cuda jakieś. <laughs> Znaleźli mnie przyjaciele moi, prawdziwi przyjaciele. Mój brat mnie znalazł. I moja miłość mnie znalazła. Wiecie co mówią, że depresja to jest choroba śmiertelna. Ja udając depresję popadłem w nią. Musicie to zrozumieć, popadłem w to. Jeżeli mi ktoś skręcił rok temu kręgosłup, jeżeli mnie pobito, mam sprawę dwudziestego czwartego lutego i mi nikt nie pomógł, przez rok czasu nie zdobyliście nagrań dla mnie, nie jesteście warci tego, żeby się I byli w moim życiu. Dlatego wszystko zacząłem od nowa. Z nową ekipą wracamy dwudziestego trzeciego. Ktoś powie teraz, że mam depresję. Nie, nie mam już depresji. Ja wyszedłem z depresji. A dlatego się tak trzęsę, bo zrozumiałem, że prawdziwych przyjaciół poznaje się, gdy jest się na dnie. To oni mi podali dłoń. A ci wszyscy, co mnie zdradzili, wszyscy, co mnie szukali przez dwa lata mojej gry, dostaną to, co dali mi, nie? Wracamy dwudziestego trzeciego w zaćmienie. Dzisiaj jest dwudziesty drugi. Wracamy jutro. Znacie całą prawdę. Doprowadziliście dobrego człowieka. Bo ja się, można powiedzieć, uważałem za dobrego człowieka. Do tego, że, że dwudziestego trzeciego w tamtym roku, jedenastego, nawet chyba na ścianie mam napisane, chciałem popełnić samobójstwo. To był najgorszy błąd. Chciałem się wylogować z życia. Przez hejt, przez nienawiść, przez to wszystko, co było wkoło. A tu ni chuja. Wracamy dwudziestego trzeciego, wraca ozdóbka. Patrzcie, kurwa. Schudłem jak pies, ale wracam. Wracam. I ci, co byli ze mną, pamiętajcie. Wataha jest zawsze razem.